Witam serdecznie na kanale szkoleniowym S4H System. W tym tutorialu opowiem Wam o tym, jakie funkcjonalności są dostępne w oknie rezerwacji. Okno rezerwacji czy meldunku możemy otworzyć z listy rezerwacji lub z diagramu rezerwacji. Okno mamy już otwarte, więc po kolei omówię jego poszczególne elementy, przyciski, zakładki oraz pola opisów. Zaczniemy od głównych zakładek. Jako pierwsza zawsze aktywna jest zakładka Dane ogólne, którą wypełniamy, aby założyć rezerwację lub od razu zameldować gościa w danym pokoju. Kolejne zakładki to rozliczenia, wyżywienie, usługi dodatkowe, spa, koszty i dokumenty. W miarę rozwoju naszej rezerwacji czy meldunku w poszczególnych zakładkach będą pojawiały się odpowiednie dane. W tym odcinku opowiemy sobie o pierwszej zakładce Dane ogólne. Zaczynamy od okienka Daty potwierdzenia. Tu automatycznie ustawia się data przyjęcia rezerwacji. Możemy ją jednak dowolnie zmieniać. Sposób potwierdzenia. Tu odnosimy się do ustaleń zawartych w obowiązującym regulaminie rezerwacji hotelu. Możemy ustalić różne typy potwierdzeń, aby później przypisać je do danej rezerwacji. Typ rezerwacji. Po rozwinięciu widzimy, że mamy także możliwość założenia awarii oraz blokady. Dzięki temu w momencie wyszukiwania wolnych pokoi, pokój z blokadą lub awarią nie będzie nam się wyświetlał jako dostępny. Kolor paska. Jeżeli chcemy wyróżnić rezerwację na tle innych, bo przyjeżdża do nas na przykład gość VIP, możemy przypisać mu odpowiedni kolor na grafiku. Status rezerwacji. I tutaj również odnosimy się do regulaminu rezerwacji. W danym obiekcie może on być różny. Każda rezerwacja może mieć swój status związany z procedurą potwierdzenia. Nazwa grupy. Jeżeli zakładamy rezerwację grupową, tutaj możemy wpisać jej nazwę. W przyszłości możemy sprawdzić na przykład poprawność zastosowanych cenników dla pobytów grupowych. Przycisk Zablokuj. System S4H daje szereg możliwości przydzielania uprawnień. Menadżer, który ma wyższy stopień uprawnienia, zablokuje w ten sposób pracownikom recepcji z ograniczonym poziomem uprawnień możliwość wprowadzania zmian w danej rezerwacji. Wówczas tylko z konta menadżera kierownika będzie można zmienić datę, numer pokoju.
Zaraz obok znajdują się okna, w których możemy dodawać opisy do każdej rezerwacji. Opis, który jest ogólnie dostępny, opis kodowany, który jest ukryty, lub opis tajny, który wyświetla się tylko pracownikom. Możemy przypisać kontakt, np. opiekuna danej grupy lub organizatora wyjazdu. Rabat wykorzystujemy w sytuacji, gdy danemu kontrahentowi został przydzielony właśnie rabat. Kolejne okno – rodzaj pobytu. W przypadku naszej konfiguracji decyduje on o rodzaju i ilości posiłków w ciągu doby. Wybierając pobyt ze śniadaniem w zakładce Wyżywienie pokażą nam się śniadania. Gdy zmienimy na HP, w zakładce Wyżywienie zostaną doliczone obiad a kolacje. Typ pobytu. Możemy wybrać, czy jest to na przykład rezerwacja indywidualna. Ilość osób w pokoju. Ważna uwaga przy turnusach rehabilitacyjnych, gdzie goście mogą być kwaterowani w pokojach kilkuosobowych. Jednak zdarza się, że gość wybiera opcję dopłaty za pokój dwuosobowy do pojedynczego wykorzystania. Wówczas wystarczy ustawić na jedna osoba, aby inny pracownik nie domeldował nam drugiego gościa. Data kursu. Wystawiając faktury dwuwalutowe, podajemy datę kursu, według którego zostały przeliczone obce waluty. Po prawej stronie mamy źródło rezerwacji, kanał rezerwacji, segment rezerwacji. W zależności od wprowadzonych statystyk należy utworzyć odpowiednie dla naszej organizacji źródła, kanały czy segmenty. Data urodzin. W tym okienku są wyświetlane aktualne urodziny naszych gości. Podczas wprowadzania nowego gościa, kontrahenta, wpisujemy jego datę urodzin. Później system automatycznie wyświetla ją w tym oknie. Dzięki temu możemy świętować z gościem jego urodziny podczas pobytu w naszym hotelu. W środkowej części okna znajdziemy dane zamawiającego i może to być osoba indywidualna, nie posiadająca firmy oraz kontrahent z NIP-em. Po prawej stronie znajduje się kilka ikonek wyświetlających informacje dotyczące danej rezerwacji.
Tuż obok pole pośrednik, które możemy wykorzystać przy rezerwacjach np. z biura podróży. Wszystkie omawiane informacje są niezwykle ważne z punktu widzenia osób zarządzających. Pola należy uzupełniać poprawnie, aby w przyszłości mieć możliwość korzystania z wielu dostępnych w systemie S4H raportów i statystyk. Pomogą one w zarządzaniu obiektem. Kolejne okienko zawiera listę pokoi z terminami, ilością dób oraz ceną. Klikając na poszczególną linijkę możemy podejrzeć po prawej stronie na przykład osoby mieszkające w danym pokoju. Dodatkowo pod prawym klawiszem myszy mamy dostęp do menu podręcznego, które pozwala nam wykonać szereg dodatkowych operacji. Podręczne menu znajdziemy także w prawej części. Ponownie klikamy prawy klawisz myszy i dodatkowe funkcje rozwijają się. Wybierzmy sobie życzenie specjalne gościa. Wyświetli nam się okno, w którym wpiszę legowisko plus miska dla psa. Zapisuję i w polu poniżej pojawia się automatycznie dodatkowa i ważna dla personelu informacja. W ten sposób dotarliśmy do panelu szybkiego zarządzania rezerwacją. Baton Usuń usuwa pojedyncze pokoje w danej rezerwacji. Zamelduj i wymelduj. Operacje możemy również wykonać na poszczególnych pokojach. Dodaj pokoje, dodaj do rachunku. Tutaj możemy dodawać obciążenia na pokój z tytułu dodatkowej sprzedaży. Faktury. Możliwość przejrzenia wystawionych faktur dla kontrahentów powiązanych z daną rezerwacją lub meldunkiem. Zapłać. Wyświetli nam otwarte rachunki na danym pokoju. Raport. Z niego możemy na przykład wydrukować listę pokoi w rezerwacji grupowej. Karta pobytu. To formularz. Dokument, który możemy dowolnie zmodyfikować, aby zawierał potrzebne nam informacje. Możemy go też automatycznie zapisać w pliku PDF lub wydrukować dla gościa. Potwierdzenie rezerwacji to również typ formularza. Jego zawartość oraz rozmieszczenie poszczególnych elementów jest również edytowalne i dopasowujemy go do naszych potrzeb. Jeżeli podczas zakładania nowego kontrahenta zapisaliśmy adres mailowy, to również tutaj bezpośrednio z okna rezerwacji możemy wysłać mu maila z jego potwierdzeniem.
Jeżeli nie dopisaliśmy lub adres e-mail korespondencji jest inny, to wystarczy go wpisać i również wyślemy potwierdzenie rezerwacji. Zaliczka. Button, który umożliwia wystawienie zaliczki dla danej rezerwacji, przypisanie już utworzonej lub utworzenie zaliczki procentowej. Wiadomość. Opcja przekazywania krótkiej korespondencji informacji dla gości. Historia rezerwacji. Tutaj znajdziemy wszystkie zmiany dokonane od początku utworzenia rezerwacji. Lista meldunków. Wyświetla wszystkie osoby zameldowane w tej rezerwacji. Zapisz i zamknij. Dzięki tym przyciskom zapisujemy wprowadzone zmiany i zamykamy okno rezerwacji. Teraz już znasz najważniejsze elementy okna rezerwacji i meldunku. Pozostaje teraz ćwiczenie i praca, aby utrwalić zdobytą wiedzę. W kolejnych filmach pokażemy Wam, jak zakładać rezerwację, dodawać rachunki i rozliczać pobyty. Pozostałe zakładki przestaną być tajemnicą, a staną się wygodnym i szybkim narzędziem, które rozwiąże i zrealizuje Twoje zapytania i ułatwi pracę. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do usłyszenia.